Karol Friz Wiśniewski wraz z Weroniką Sochą będą mieli film. trzeciego października będzie premiera. Nie mam pojęcia, Aleksandra, o co z tym chodzi. Dowiedziałam się tego dzisiaj od Menders, że coś takiego ma miejsce i absolutnie pierwsze słyszę o ich ślubie. Ja nawet nie wiedziałam, że oni wzięli ślub.
Weroniko,
Karolu,
kocham cię taką, jaka jesteś.
kocham cię takim, jakim jesteś.
Kilka chwil za krótkich dni. A wiesz jak
Ależ te łzy były takie prawdziwe.
ja, ja wiem jak ty. Tylko bądź przy mnie, bądź
Mam zaszczyt ogłosić was mężem i żoną.
na zawsze już.
To jest kurwa z jednej strony zajebiste, ale z drugiej strony jak wycisnąć cytrynkę do końca. A śmiali się z tego. Z kogo się śmiali, że robi y, film za pay-per-view z tym? Fit Lovers. Fit Lovers robiło film z, ze ślubu za pay-per-view, czy coś takiego. No. I oni jeszcze, znaczy oni to, jeżeli chodzi o promocję, to też tam mieli nieźle. O, ogon. Śmiali się właśnie z Fit Lovers, bo oni też to promowali tak, że niby się rozstali, zerwali i potem, i potem dodali, a tak naprawdę to nie, to wzięliśmy ślub i możecie go teraz zobaczyć. Największy ślub w całej Polsce, coś, coś tam było takie. Ale pójdę na film. <laughs> Przynajmniej tam zobaczę ślub.